Incydent na lotnisku Chopina w Warszawie. Samoloty zderzyły się podczas kołowania. Incydent na lotnisku Chopina, nikomu się nic nie stało, ruch nie został wyłączony. Na lotnisku Chopina w Warszawie doszło we wtorek rano do kontaktu dwóch samolotów. Zdarzenie było niegroźne, pasażerom nic się nie stało, powiedziała PAP rzecznik lotniska Anna Dermont. Na lotnisku w Warszawie doszło do niegroźnego zdarzenia. Podczas kołowania Boeinga 737 PLL LOT i prywatnej Cessny 525 doszło do kontaktu tych dwóch samolotów, przekazała Dermont. Zapewniła, że służby lotniska Chopina natychmiast zabezpieczyły miejsce zdarzenia. Samoloty odkołowały samodzielnie na stanowiska postojowe. Ruch na lotnisku nie został wyłączony, a zdrowiu i życiu pasażerów nie zagrażało niebezpieczeństwo, rzecznik. W zdarzeniu, do którego doszło ok. Godzina 9:01 poinformował TVN Warszawa. Powołując się na informację jednej z pasażerek, która zamieściła materiał wideo i zdjęcie na mediach społecznościowych, na których widać obie maszyny tuż po zetknięciu. Statecznik Cessny ma nosi ślady uszkodzeń.